W kolejnej serii z blisterkami z Road to Brazil sobie otworzymy kolejny blister, tym razem z limitką Pirlo. Znowu, fajnie, w końcu fajnie zapakowane. Szybko sobie saszetkę wyjmiemy z niebieskim kolorkiem. Mhm. Trochę zagięty lewy róg. Przygięty, że tak powiem. Znaczy się nie dobrze. Nie chcę, no i się rozwarstwi karta, ale kijowo. Naprawdę beznadziejnie. No w tym blisterku trochę siedziała ta karta, dobra. I jedziemy saszety. Teraz szybciej to zrobimy. Idziemy od tych. O, fajna karta, ja widzę. Jest Goalstopper Joe Hart na International Version. Mamy jeszcze Milnera, Ribery'ego, Pereza i Martineza na Risingu. No, fajne otwarcie, naprawdę. Goalstopper Joe Hart. Dobra, idziemy kolejna. No tu chyba nic nie będzie. Jedziemy. Hulk, Cross, Meireles i House Sklep na Star Playerze. Czy jakoś tak. Joe Hart chyba na bazówce. Dobra. Joe Hart na bazówce. Muszę sobie porównać. Drugi bramkarz. Oshi i Ronaldo. Krystyna. Kolejna. Hummels już widzę. Hummels, Luis. Mhm. I Ibra na Star Playerze. I ostatnia saszetka poklejona. Jak nie wiem co. O, tak sobie otworzymy. Patrzcie. Bengalio na Goalstopperze. Mhm. Czy jakiś będzie świeciak, czy jakaś specjalna jeszcze musi być. I Rising Sakho. O, nie mam tego, chyba jedno z rzadszych. A może i nie. Może mam. No, to było na tyle. Trafiliśmy dwa świeciaki. No i tylko to były dwa goalstopery, ale zawsze coś dobrze, nie powtórki i z tego jestem zadowolony. Widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć, na razie.